Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcik jeden jeden jeden. Tak sobie pomyślałem, żeby zrobić takiego małego, jakby można powiedzieć, special, taki mały special na dziewięćdziesiąt subskrypcji. Jeśli dobijecie do soboty, czyli do za trzy dni, to robię dla was trzy filmy z ekipą i będą się pojawiały te trzy filmy codziennie, czyli trzy dni i trzy filmy z ekipą. I tak sobie pomyślałem, czy nie byście chcieli tego zrobić, taki mały special na te dziewięćdziesiąt subskrypcji. Jeśli nie wbijecie, to będzie jeden, a jeśli wbijecie, to nawet e, ten, albo możemy zrobić tak, że pięć filmów i pięć dni e, z rzędu będą filmy z nimi, to się jeszcze okaże. Ale na dziewięćdziesiąt subskrypcji obiecuję wam pięć filmów z nimi. Jeśli się uda, to naprawdę będę wam wdzięczny. I trzymam kciuki, że wam się za to uda. dziewięćdziesiąt subów i lecimy po to. A pod tym filmem zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, a żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. I co? Na ten moment tyle, nie? Chciałem wam przekazać. Róbcie, co macie robić. I do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie już jutro. Narazka, bajo.